Ech, cisza, relaksik. Nie ma to jak relaks na łonie natury. Dziś otworzymy, zbudujemy i zrecenzujemy cztery jeden pięć sześć jeden Mixels, czyli chodząca perkusja. W ogóle ostatnio wprowadziłem was trochę w błąd. Nie trzeba specjalistycznego sprzętu tnącego do tego zestawu. On tu ma taki specjalny, nakrojony ząbek, który wystarczy pociągnąć i nam się otwiera. Ale my nie idziemy na łatwiznę, dlatego nożyczki. W zestawie mamy instrukcję, to by się spodziewał. Przedstawione stare, bo to poprzednia jeszcze jest seria, przedstawiony nasz duży miksel połączony. Już się dowiedziałem w międzyczasie, że instrukcja jego złączenia jest na internecie. Co mnie trochę dziwi, bo kiedyś na przykład seria Slicers czy tym podobne serie miały tutaj też te instrukcje. Może dlatego, że wtedy jeszcze nie było internetu, ale... No i budowa. Klocków mamy pięćdziesiąt siedem i ładnie ułożone wyglądają tak. Dobra, weźmy się za budowanie. No i tutaj znajduje się nasza nazwa kapeli, The Mixels. Nogi są w ogóle bardzo fajne, bo są twarde. Nie są to tak jak ostatnio Lego coraz bardziej lubi robić gumowate, tylko są twarde. Bardzo mocny plastik. Tak wygląda wstępnie z nogami. I moje właśnie ulubione oczy. Znaczy ulubione w tej serii, po prostu są zawsze zabawne. Czas na pałeczki. Zostają nam dwa elementy zapasowe, a miksel prezentuje się tak. Przyznam się szczerze, czadowo. Czaiłem się na niego długo. Zdążyły nawet zniknąć ze sklepu, po czym gdzieś tam ostatnią sztukę mi się udało ostatnio wyczaić, no i bez wahania kupiłem. No wygląda on fajnie, no chodząca perkusja, sam pomysł na Mixelsy, już zachwalałem je niedawno, że co o nim mogę powiedzieć? No to tak, faktycznie mimo wszystko często Lego mają tak, że na opakowaniu jest fajny, ale po rozpakowaniu jest jeszcze fajniejszy. No przy tym Mixelu nie wiem czemu mimo wszystko tak nie mam. Ale jest jak najbardziej, no, wart ceny tych siedemnastu złotych. Jest jak najbardziej godny zachwalenia, no i oczywiście kupienia. Plusów wymieniać nie muszę, no sama idea chodzącej perkusji wydaje się fajna. Jeżeli miałbym powiedzieć o minusach tego zestawu, no to na pewno minusem jest to, że bawiąc się nim, minimalnie lekko dociskając te nogi, które wcześniej zachwaliłem, zachwaliłem, no teraz nam się, no niestety bardzo łatwo uginają. No i później możemy go postawić, no ale bawimy się chwilę, no i znowu się tak dzieje. No ale to już jest doszukiwanie się problemów jakby. Pałeczki te spoko, sięgają. No i właśnie uginają się do nogi cały czas. Ja jestem za silny. Może. Te spoko, natomiast te górne, dla uproszczenia położymy sobie go tak, o. Więc te spoko sięgają tych, tych talerzy, ale te górne, no dobra, też sięgają, ale też tych.
Chociaż tych też sięgną, ty nie, spoko. Bo te górne nam się oczywiście, te górne wyginają nam się całkowicie tak, można nimi obracać dowolnie. No, no i tak właśnie prezentuje nam się Tapsy. Jest fajny, cała seria w ogóle muzyczna jest całkiem fajna. Fajne ma te ręce wyginające się. Super w ogóle pomysł na chodzącą perkusję. Na pewno będę się czaił jeszcze na pozostałe też mikselsy. Może nawet z tej serii jeszcze uda mi się gdzieś upolować. No, a Wam dziękuję za kolejny obejrzany odcinek i do zobaczenia wkrótce, czy to na mojej serii Kolekcja Klocków Legozaura, czy przy już oby niebawem kolejnym Mixelsie.